Cześć, tu Patryk, Auto Centrum Sanders. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać dziesięć wad w dziesięć minut, czyli każda wada po jednej minucie, jeżeli chodzi o Tesla trzy Highland z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy już zrobione prawie siedemnaście tysięcy kilometrów przez jakieś pięć miesięcy. Wiemy, na co zwracać uwagę, wiemy, co nas denerwuje, szczególnie jako mechanika, e, szczególnie jako gdzieś kolekcjonera jakiejś ilości aut. No więc przechodzimy do tematu, żeby nie zabierać waszego cennego czasu. Pierwsza wada. Auto charakterystycznie składa się z siedmiu kamer. Raz, dwa, z drugiej strony jest tak samo trzy, cztery, pięć kamera zewnętrzna, sześć kamera w środku. Tutaj od strony kierowcy sprawdza i oczywiście siódma na zewnątrz. Najważniejsza wada to jest kamera cofania, ze względu na to, że mogłaby być w znaczku albo mieć spryskiwacz do oczyszczenia, żeby go schować. Bo to jest dość istotne i dość ważne. Kolejna wada, która została rozwiązana poniekąd, także to już nie jest wada. Jak w momencie, gdy chciałem jeszcze Wam nagrywać ten film, ona jeszcze była wadą. Teraz aktualnie już nie jest wadą, ale okazuje się, że jest poniekąd wadą, ze, ze względu na to, że nie działa to na wszystkie telefony Androida. Zawsze było tak, że podchodząc do Tesli i stając tutaj, mając iPhone'a, czyli nie system Androida, czyli na iPhone'ie, czekaliśmy sobie trzy sekundy, pikało, mrugało światłami tylnymi i otwierało klapę. Teraz to działa w systemie Android, ale okazuje się, że tylko w jego wyższych modelach, czyli e, przykładowo na Samsungu typu S. Nie wiem, jak jest na przykład na Huawei'u czy innych modelach telefonu, czy tam też wysokie e, półki tego telefonu otwierają tylną klapę, bez oczywiście używania kluczyka ani guzika. Trzecią wadą są kamery. Kamery boczne, kamera przednia. W momencie, gdy jedziemy na tempomacie albo używamy autopilota na autostradzie, w, w przypadku, gdy świeci bardzo mocno słońce, autopilot nam się potrafi wyłączyć, a kamery, e, dostajemy informację, że kamery boczne lub też e, kamera przednia jest za słabo widoczna, żeby po prostu mm, e, kontynuować jazdę na autopilocie. Kolejna wada. Brak czujników parkowania. Czy to jest wada, czy to jest zaleta, że ma siedem kamer, a nie ma czujników parkowania? Jest to zdecydowanie wada. Nie ma ich ani z przodu, ani z tyłu. I teraz w momencie, gdy mamy brudną kamerę z tyłu, wiadomo, jedziemy troszkę na czuja, ale w momencie, gdy na przykład bardzo mocno świeci słońce, No to znowu też nie widzimy za bardzo, ani nie słyszymy za bardzo, jak blisko mamy do samochodu, który jest z przodu. Przód auta jest bardzo mocno wysunięty do przodu i widoczność z pozycji kierowcy nie jest wręcz idealna. Jest łatwo o uszkodzenie części przedniej ze względu na brak czujników parkowania. W poprzedniej wersji, wersji Tesla trzy, nie Highland, były czujniki parkowania. Moim zdaniem to jest wada. Brak kierunkowskazów, to znaczy brak manetki do kierunkowskazów oraz brak manetki do zmiany biegów. Czy to jest uciążliwe? Przejdę do zmiany biegów. Zmiany biegów absolutnie nie, bo w momencie, gdy naciśniemy hamulec, a mamy z tyłu zaparkowane blisko na przykład jakiejś przeszkody, on wie, że my chcemy jechać do przodu. I to jest bardzo zrozumiałe. Podjeżdżając do przodu i mając przeszkodę, on ją wyczuwa. I w momencie, gdy kręcimy do tyłu, zobaczcie, aby włączyć bieg R, mamy kręcić w prawo. Sam się przełączył na bieg wsteczny. Bardzo fajne, bardzo praktyczne. Także tutaj moim zdaniem to nie jest problemem. Dodatkowo mamy panel, e, o, panel tutaj, jeżeli chodzi o e, zmiany biegów, jeżeli byłby problem z wyświetlaczem. Także uważam, że to nie jest problem. Czy problem manetki w lewej, z lewej strony od kierunkowskazów? Tak, wydaje mi się, że mogłoby być ta manetka, byłoby zdecydowanie lepiej. Jeżeli chodzi o kierunkowskazy, w kierownicy działają naprawdę precyzyjnie. Można, gdy w momencie, gdy się je włączy, a zjeżdżamy na inny pas ruchu, one się automatycznie wyłączają. Także uważam, że są dobre, idzie się do nich przyzwyczaić i na przykład po zrobieniu, nie wiem, tysiąca, dwóch tysięcy kilometrów tym autem, przesiadając się do innego auta, my nadal wiemy, że tam jest manetka i to nie ma problemu, że szukamy tu guzików. Wracając do tego auta, przyzwyczajamy się bardzo szybko. Jest to intuicyjne, czyli to nie jest też aż taki problem, ale na pewno jest to wada tego auta, że manetka od kierunkowskazów by się przydała, bo przy zjeżdżaniu z ronda jest to naprawdę problem, żeby zjeżdżając z ronda i mając kierownicę odwróconą, nacisnąć przycisk. Mamy jakiś problem, że nie wiemy do końca, który to przycisk. Niektórzy mówią, że to jest wtedy ten przycisk bliżej poduszki powietrznej, naciskają go tego, ale uwierzcie mi, że to czasami wynika problem z tego. Kolejny temat i kolejna wada. Szklany dach. Fajny, pięknie wygląda. Do czego jest szklany dach? Idzie on odtąd, to szkło idzie przez całą szybę, tu jest dzielone. Idzie do przedniej czołowej szyby i jest, idzie do końca. Szklany dach zimą daje nam chłód, W aucie na pewno zdecydowanie więcej. W okresie wiosennym bardzo przyjemne widoki. W okresie letnim znowu gorąco nam przechodzi do tego szklanego dachu. Moim zdaniem tutaj powinniśmy już w dobie obecnej, przy tych cenach aut, w elektrykach zastosować solar. Solar na dachu dałby nam na pewno, e, podniósłby na pewno na przykład poziom o sto do dwustu kilometrów podczas jazdy zasięgu. Oczywiście my zastosowaliśmy takie oto jakby można powiedzieć rolety, ale to nie są rolety, no powiedzmy, nazwijmy to rolety. Zakupione na Allegro, działają, sprawdzają się w okresie zimowym i grubego jakiegoś takiego okresu letniego, około trzydziestu stopni, zawsze je zakładamy. Uwierzcie mi, że działają, wyglądają dobrze, nikt nie zwrócił uwagi na to, że coś jest nie tak w aucie. Kolejna wada to, słuchajcie, schowek. Do schowka idzie się przyzwyczaić, że możemy nacisnąć na głos otwórz schowek. Schowek się otworzył. Teraz słuchajcie zamknięcia. Czy to był maluch? Czy to był, nie obrażając, Fiat sto dwadzieścia sześć P? Czy idąc dalej zamykaliśmy drzwi aut z lat sześćdziesiątych? Nie wiem. Otwórzmy jeszcze raz schowek i posłuchajmy dźwięku. Możemy go otworzyć z panelu. Otwieranie schowka nie jest tak drażniące, uwierzcie mi, nawet jak delikatnie podnoszę go do góry, to słuchajcie. To jest straszne. Kolejną wadą jest aktywny tempomat. Używamy go z racji tego, że autopilot nie jest do końca idealny, co będzie za chwilę, ale tempomat. I przykładowo sobie jedziemy z daną prędkością sto dwadzieścia na godzinę, nie dotykamy hamulca, jedziemy na tempomacie. Wiadomo, jest aktywny, czyli w tym momencie widzi auto z naprzeciwka. Będzie może to teraz bardzo ciężko Wam pokazać, ale gdy będziemy się zbliżać do węzła najbliższego i byśmy jechali dalej prosto, a jechali prędkością na przykład sto dwadzieścia lub auto, na autostradzie sto czterdzieści, auto bez żadnej przyczyny, gdy nie mamy żadnego przedmiotu z przodu, samo zacznie hamować do prędkości dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt na godzinę. Tesla w serwisie tłumaczy to faktem, że ona w tym momencie sygnalizuje z tyłu tych kierowców, że hamuje, a zbliżamy się do węzła i w celach bezpieczeństwa ten hamulec się załącza. Słuchajcie, czy to są cele bezpieczeństwa? Jadąc samochodem za kimś, pusta droga, a on nagle ze stu czterdziestu hamuje do dziewięćdziesięciu, to nie jest bezpieczeństwo. I też tłumaczyłem to w serwisie Tesli, ale tak naprawdę uważają, że to jest, że ja tu jestem kierowcą głównym i ja powinienem odpowiadać za to. A tempomat jest tak zwanym dodatkiem, za który oni nie biorą odpowiedzialności. Także uważam, że to też nie jest do końca idealnie, e, spasowane.
Kolejną wadą jest autopilot. Uruchamiamy go przez dwukrotne naciśnięcie e, tego oto przycisku. Włącza się nam takie, taka tęcza. Mamy autopilota. Musimy, wiadomo, trzymać ręce na kierownicy dla bezpieczeństwa. Pilot, autopilot jest ustawiony na sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Do czego zmierzam? Autopilot. Jedziemy, odpoczywamy, sam skręca, sam sprawdza oś drogi, ale niestety, jeżeli właśnie jedziemy sto dwadzieścia na godzinę, bo mamy tak ustawione, a jedziemy aktualnie osiemdziesiąt pięć za tym pojazdem, to zmieniając pas ruchu, niestety wyłącza się nam autopilot. Wjeżdżając z powrotem na pas ruchu, już się znowu nie załączy sam, tylko niestety musimy znowu dwukrotnie wcisnąć. Wydaje mi się, że jest to uciążliwe to wciskanie dwukrotne. Jeżeli zmieniamy pas ruchu, na przykład tak jak teraz dojeżdżamy znowu do e, Opla, zmieniając pas ruchu, zjeżdżamy, załącza się nam tempomat tutaj w tym momencie, więc nie ma jakiejś tragedii, bo jest tempomat, ale już autopilot jest wyłączony i za każdym razem jak zmieniamy ten pas ruchu, no niestety autopilot jest nam wyłączony. Uważam, że to jest wada. Kolejną wadą, ale wydaje mi się, że najbardziej i największą wadą, jaką jest, to są wycieraczki. Wycieraczki, które już po kilku aktualizacjach miały lepiej działać, nie działają nadal. O co chodzi? Wycieraczki mamy włączane tutaj i mamy tryby od jeden do cztery i tryb auto oraz wyłączenie. I w momencie, gdy mamy tryb auto, a mamy piękną pogodę, one potrafią się same włączyć i rozmazać tam czystą szybę. To jest totalna bzdura. Mamy sucho, mamy słoneczny dzień, one potrafią czasem po prostu na przykład na przejeździe stu kilometrów nam trzy razy się załączyć. To jest zdecydowanie ogromna wada. I teraz ktoś by powiedział, to nie ma problemu, naciskamy, robimy wyłącz i nie mamy tych wycieraczek. Tu się zgodzę, bo je wyłączymy w tym momencie i nie mamy ich na auto, ale najgorsze jest to, że włączając tempomat lub autopilot, z racji automatycznej przechodzą one nam w tryb auto, wycieraczki. Czyli za każdym razem, jak uruchomimy znowu nowo, na nowo autopilota, znowu musimy wyłączyć jeszcze wycieraczki. Czyli teraz słuchajcie, jedziemy sobie autostradą, mamy pas, mamy tira, albo ich dwadzieścia po drodze i za każdym razem, gdy zmieniamy pas ruchu i wyprzedzamy, w tym momencie, no nie dość, że musimy autopilota znowu uruchomić, to tak samo musimy również i wycieraczki wyłączyć, żeby nas nie denerwowały. Mieli to zrobić w aktualizacji którejś, poprawili, niestety poprawili to nie wiem czy na chwilę, czy na krótko, czy w ogóle po prostu no, no, nie działa, nie działa to tak jak nadal, tak jak powinno. Czyli za każdym razem w ładną pogodę mamy wyłączony tryb wycieraczek. My zastosowaliśmy sobie tak zwaną niewidzialną wycieraczkę na samym początku, jak kupiliśmy auto i ona działa. Ona działa, ale ona niestety działa powyżej osiemdziesięciu na godzinę i naprawdę nam bardzo dobrze rozdmuchuje wodę, także naprawdę nawet tego systemu auto nie używamy, bo ten system auto, jeżeli używamy nawet w trybie, gdy pada deszcz, to on i tak naprawdę działa beznadziejnie.
I to uważam za największą wadę tego auta. Nie kierunkowskazy, nie autopilot, nie kamery, a największą wadą tak naprawdę jest wycieraczka, wycieraczki przednie. Z tego co wiem i z tego co sobie przypominam, dziesięć wad wymienione i to są właśnie one. Także co tu dużo opowiadać, dziesięć wad w dziesięć minut. Dzięki śliczne, pozdrawiam.